Dzień dobry, nie widzieliśmy się chwilę, więc witajcie w czasach zarazy. Ogólnoświatowa sytuacja nie należy do najlepszych, w związku z tym ja życzę Wam przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. A co byście się nie nudzili podczas Waszej samoizolacji, w najbliższych dniach będę miał dla Was odcinki jeden po drugim. Zupełnie bez związku z koronawirusową kwestią, wielkie wyzwania stoją też przed pewną częścią smartfonowego świata. Jeśli śledzicie branżowe newsy, wiecie, że Huawei został jakiś czas temu potraktowany przez amerykański rząd ograniczeniami dotyczącymi współpracy z podmiotami z U S A i ze względu na to nowe smartfony producenta bazują na autorskim ekosystemie Huawei Mobile Services, a nie Google Mobile Services. Huawei po szybkim i zdecydowanym przegrupowaniu przekonuje, że da się bez tego wszystkiego żyć, bo Google'owe usługi skracane czasami do G M S zastępuje Huawei'owymi, czyli H M S. W kilku następnych filmach postaram się sprawdzić, jak to jest, więc spodziewajcie się więcej w temacie w kolejnych dniach. A dziś przyglądam się pierwszemu narzędziu, które ma być dla tej sytuacji tym, czym dla gorzkiej herbaty jest malinowy sok. Nie ma niespodzianki, chodzi o aplikację Phone Clone, która jest w tytule tego odcinka, a która ma służyć do wygodnego przeniesienia danych z poprzedniego telefonu. Ja przyglądam się jej na przykładzie nowego Huawei P czterdzieści Lite, którego zadaniem ewidentnie jest przecierać szlak dla kolejnych H M S-owych modeli. Oczywiście w osobnej recenzji zajmę się nim dokładnie i sprawdzę, jak to wychodzi i jak łączy się z bardzo dobrą ceną. Sprzęt kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tu pierwsza uwaga, jeśli kupicie któryś z nowych smartfonów Huawei, nie pozbywajcie się od razu starego telefonu. Warto mieć choćby przez chwilę oba jednocześnie, właśnie po to, żeby klonowanie przeprowadzić. Zresztą tego typu aplikacje kopiujące dane nie są jakąś nowością. Zawsze w ich przypadku pierwszy krok jest taki sam – zainstalowanie programu na dotychczasowym sprzęcie. Phone Clone jest dostępny w sklepie Play, jest też w App Store na iOS. Ja dziś skupiam się jednak na tym, jak wygląda androidowy proces. Żadnego iPhone'a akurat pod ręką nie mam. Po zainstalowaniu program oczywiście należy odpalić na obu smartfonach, nowym i starym, i wybrać, który jest który. Kolejny krok to zeskanowanie kodu Q R, telefony się ze sobą wtedy połączą przez Wi-Fi Direct i w tym momencie można wybrać, co chcecie przenieść. A można w zasadzie wszystko. Kontakty, spis połączeń, es em esy, dane z kalendarza czy z notatnika, a także zdjęcia, filmy i muzykę. Jeśli macie taką, wiecie, archaiczną w M P trójkach. Jeśli proces przeprowadzicie przy początkowej konfiguracji urządzenia, skopiuje się nawet układ skrótów na pulpicie głównym. Szałowo. No i oczywiście można sklonować aplikację. Dla potrzeb tego testu zainstalowałem ich na swoim starym telefonie tysiąc pięćset sto dziewięćset, tak żeby sprawdzić, czy przeniosą się nie tylko te, których używam na co dzień, ale też kilkadziesiąt innych z listy najpopularniejszych w sklepie Play. I pozwalam sobie skupić się na przenoszeniu tylko programów. Wszystkie pozostałe dane nie stanowią specjalnego zaskoczenia. Tak, skopiują się, a na większe pliki nie ma sensu dla potrzeb tego filmu czekać. Również bez problemu się sklonują. Wybieram więc opcję ostatnią i przeglądając listę apek, jasne jest, z czym Phone Clone sobie nie poradzi. Z aplikacjami od Google, ale co ciekawe, są wyjątki. Na liście programów możliwych do skopiowania są na przykład mapy Google. Spoiler alert, działające bezproblemowo na P czterdzieści Lite. Nie do końca jednak wiem, czy w wyniku przeoczenia, czy jakiejś korporacyjnej dyspensy, więc na wszelki wypadek nie przywiązywałbym się jakoś specjalnie do tej niespodzianki. Proces kopiowania trwa dłuższą chwilę. To podkreślam, zróbcie sobie w jego czasie herbatkę albo przygotujcie inny napój, co kto lubi. Może coś na odporność?
Tym bardziej, że licznik wskazujący czas podpowiada, że została mniej niż minuta, gdy tak naprawdę zostały trzy. Potem trzeba już tylko zakończyć klonowanie, telefon poinformuje, czy wszystko poszło jak po maśle, czy też czegoś nie udało się przenieść. Można sobie na koniec podejrzeć raport z akcji. I jakie są moje obserwacje? Ano takie, że rzeczywiście większość najpopularniejszych programów się skopiowała, bez problemu. Ba, w części z nich, na przykład w Facebooku, WhatsAppie, Instagramie czy Tidalu, nie musiałem się nawet na nowo logować, co jest niespodziewaną wygodą. W kilku innych wpisanie loginu i hasła na nowo było konieczne, na przykład w Messengerze, który bez przelogowania wyświetlał błąd. Z naprawdę popularnych programów działa też Dropbox, działa Allegro, działa x kom, Acrobat Reader, działa pakiet Office, O L X, Pinterest, Revolut, Shazam, Snapseed, Spotify, Tidal, TikTok, Twitter, V L C i chyba nawet Tinder. Nie wiem, bo nie mam konta. Nie jest jednak zupełnie różowo. Niektóre aplikacje mimo skopiowania wyświetlają komunikat, że bez usług Google ni hu hu. Co z tych rzeczy da się ominąć, co da się doinstalować z Huawei'owego sklepu AppGallery albo czego używać w przeglądarce, opowiem w jednym z kolejnych odcinków. I od razu prośba do Was. Co mamy sprawdzić? Jakie aplikacje są dla Was ważne i na działaniu których Wam zależy? Raz, ja będę mógł Wam od razu powiedzieć, jak obecnie wygląda sytuacja w ich przypadku. Dwa, podpowiemy Huawei, o kompatybilność których musi powalczyć priorytetowo. Producent podkreśla bowiem, że wszystko w tym temacie rozwija się dynamicznie, a on sam ma zamiar przeznaczyć naprawdę gigantyczne środki na rozwój swojego interfejsu. W każdym razie phone clone działa, choć gdyby był kwiatkiem, wypadałoby przypomnieć, że nie ma róży bez kolców. Wypada też nadmienić, że do róży, czyli w przypadku tej metafory do P czterdzieści Lite, da się okresowo wgrać bokiem Google'owe usługi. Ja oczywiście jednak na potrzeby przyglądania się H M S-owi tego robić nie będę. I zastrzegam, gdyby przyszło Wam do głowy się tym zająć, robicie to na własną odpowiedzialność. Choć Huawei, co skądinąd bardzo pozytywne, zapowiedział, że taka ingerencja w oprogramowanie nie naruszy praw gwarancyjnych. Co sądzicie o klonowaniu danych z poprzedniego telefonu? Czy to jest wygodne? Czyście to kiedyś robili? Napiszcie też oczywiście w komentarzach, tak jak już wspominałem, które aplikacje są dla Was ważne i bez których nie możecie żyć. Ja się postaram im przyjrzeć, jak one działają w przypadku H M S-owego interfejsu. A tymczasem żegnam się z Wami, do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku.